Siema, z tej strony Maga, zapraszam was dziś na nowy odcinek. Pierwsze co, to losujemy spod tego odcinku tą oto AWP. Dziękuję wam za suby, jest 47 subów, jesteście wielcy. Jest 29 komentarzy, więc lecimy. Wszystko powpisywałem. Życzę wam powodzenia i startujemy. Kto dzisiaj wygra tą AWP? I Leg 33. Leog 33. Gratulacje. Zaraz sprawdzę, czy masz trade'a. Czekajcie. Szybko, szybko, szybko. Lege jest. Masz trade'a? Masz trade'a. Dobra, kolego, to ja dzisiaj wysyłam tego skina. Gratulacje, więc lecimy dalej. Dziś zapraszam Was na Keydropa. Wpisujecie kod promocyjny MAGA, 2 zł na start. No, zobaczcie, nawet Ice Blasta. I 5% do kolejnej wpłaty. Dzisiaj odcinek będzie... Otwieramy skrzynki eventowe Valentine's. Jest 22 dni. W ogóle dzisiaj przed odcinkiem zobaczcie, co mi wyleciało, nie? Zobaczcie, normalnie jestem w szoku. Co mi tu wyskoczyło. Ta skrzynka jest kocur. Ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj robimy tak. Otwieramy tą zadyszkę. Otwieramy ich 25. Raz, dwa, 25 i spróbujemy zrobić z niej kosę. Zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, to więc lecimy. W ogóle co to jest? Jest Husman, piękny. Akaczyk. Emeczka. Albo zrobimy tak, inaczej jeszcze zrobimy. Zrobimy inaczej. Z każdej skrzynki otworzymy po 5, oprócz tej karambicik. Oprócz tej, co jest za 79. Ją otworzymy na dwa razy. Mamy 15, ok. Tą zadyszkę. Kurde, co ja zrobiłem? Miałem 5 otworzyć już. Przepraszam najmocniej. Ale 13 wyskoczyło, proszę. To otworzymy jeszcze 4. Okej, to było 4 dychy. I szału nie ma, ale dobra, mamy serduszka. Właśnie, przy otwarciu każdej skrzyneczki macie dodatkowe serduszka, więc lepiej zbierać. Ja już mam 166 tysięcy serduszek, więc no jest trochę. Lecimy 20. 5. No to w ogóle, o proszę.
10 minut temu. No tego nie pogardziłbym tym Butterflyem, od Usmanem, tymi koskami ogólnie by nie pogardził. Chociaż ta emeczka też jest kocur. Jeszcze field tested, okej. No, tą już emeczkę mam, ale druga by się mogłaby się przydać. Lecimy dalej. Lovers. Zobaczymy, co tu wyskoczy. Daliśmy stówkę i mamy z tego pewnie nic. Strata. Dobra, więc lecimy teraz tą. Tą polecimy dwie stówy. Niech będzie dwie stówy. Kiss. Ona jest kozacka dla mnie. Ale nic nie wyleciało za specjalnie. 5 dyszek straty. I tą polecimy dwie, albo pojedynczo, po jednej skrzynce. Jedną, jeszcze jedną osobą, tak. I ta MK jest moim przekleństwem. Jeszcze raz otworzę. Ona jest dla mnie przekleństwem. No i widzicie, ona jest normalnie, ona tak za mną chodzi. Była Factory New, to było Upgrader. W ogóle ile mamy w EQ? 5, 6 stów wydaliśmy i mamy 330, więc fajnie by było z tego zrobić kostkę. Polecimy najpierw od najmniejszych i zrobimy je na Field Tested. A poczekajcie, dobra, albo nie wiem, będzie. Prawa czy lewa? Dołożymy tego. Triangle. I nie będzie. Nie wejdzie. Kurde mać. Mogłem drugą stronę wziąć. Dobra, to mamy spalone. Teraz polecimy tak. Ostrożnie polecimy. Tego digla na tą MK i dołożymy tego. A, za dużo. Z tych słabszych polecimy. I to zostawimy. I to nam wejdzie. Pięknie, mamy 6, 70, 64 zł. Dobra. Wycofujemy tego, zrobimy na... Nie chcę tej MK, bo ona normalnie prześladuje mnie. I mamy tak, półtora. I teraz zrobimy Triangle Mod. I znowu nie wejdzie. To za menda zasrana, no. Dobra. A w ogóle jakbyśmy... Nie, kostkę byśmy mogli już mieć. A za wszystko? Okej. Więc zrobimy tak. Robimy pierwszą kostkę. Jakąś ładną. Oczywiście nie ma nic ciekawego, co mogło być fajnego. Zróbmy za 3 stówki kostkę.
Tą koskę. Odświeżymy dla mojego świętego spokoju. Tą zrobimy. Za 330. Dołożymy tego. 50%. Dołożymy jeszcze 7. Mamy 52%. Jest to możliwe, lecz można stracić. Mamy dwie stówy na 330. Ja bym dał zostawić. Zakręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, stop. I lecimy. I spali. No i ciu. Dobra, lecimy ostatni raz. Ale zrobimy to inaczej, bo to jest za hardcore. Zróbmy tego. I znowu nie będzie. No kurde, co to jest? No zobaczcie. I w ten sposób właśnie nic nie siada, totalnie nic nie siada. Tego. Też nic nie będzie. Patrzcie, jaka wredna małpa, nie? Nic nie siada, totalnie nic nie siada. W drugą stronę. Triangle. Może coś siądzie. No nie, w końcu coś siadło. Okej. Dwie dychy. To polecimy na to. Odkręcimy i drugą stronę. Stój! Stój! No nie wierzę. Razy 10. Ostatnie podejście. Nie wejdzie, to nie wejdzie. Przykro mi. I nie wejdzie, niestety. Ja bym od dołu wzięli, to by weszło. Więc w taki sposób przedupiłem 6 stów. Nie zrobiłem kosy. Upgrade mnie nie kocha, więc przepraszam was najmocniej, ale rozdam dla was coś, jakiegoś skinka z piątki. Co wypadnie, to dla widza. Najdroższą do wygrania macie tego uspika.
Więc żeby wygrać tego, sorry, nie Uspika, tylko P250. Żeby co trzeba zrobić, żeby wygrać tego Franklina? Sub, komentarz, like. A rozwiązanie konkursu będzie w następnym odcinku, więc nara, trzymajcie się.